Niech pochmurny dzień nie psuje ci marzeń, niech te wszystkie chmury nie zamkną nam dobrych zdarzeń. Gdy deszcz pada mocno, będziemy tańczyć w deszczu, razem pod parasolem, razem nie staniemy w miejscu. Niech pochmurny dzień nie sprawi, żebyś czuł smutek w sercu. Razem przegnajmy te chmury, odnajdziemy światło w deszczu. Wiatr po drodze wieje, ale ja jestem przy tobie. Żadne burze nas nie złamią, chodźmy razem przed siebie. Niech pochmurny dzień nie psuje ci marzeń, niech te wszystkie chmury nie zamkną nam dobrych zdarzeń. Gdy deszcz pada mocno, będziemy tańczyć w deszczu, razem pod parasolem, razem nie staniemy w miejscu. Niech pochmurny dzień nie sprawi, żebyś czuł smutek w sercu. Razem przegnajmy te chmury, odnajdziemy światło w deszczu. Gdy deszcz pada mocno, będziemy tańczyć w deszczu. Razem pod parasolem, razem nie staniemy w miejscu. Niech pochmurny dzień nie sprawi, żebyś czuł smutek w sercu. Razem żegnajmy te chmury, odnajdziemy światło w deszczu. Niech po drodze wieje, ale ja jestem przy tobie. Żadne burze nas nie złamią, chodźmy razem przed siebie. Wiatr po drodze wieje, ale ja jestem przy tobie. Żadne burze nas nie złamią, chodźmy razem przed siebie. Odnajdziemy światło w deszczu. Niech pochmurny dzień nie sprawi, żebyś czuł smutek w sercu. Razem żegnajmy te chmury, odnajdziemy światło w deszczu.